Siemano, zagramy dzisiaj w World of Tanks na telefonie. To mój pierwszy filmik, to proszę o lajka, zostaw suba, no i gramy. Pójdziemy sobie tym czołgiem w Niemczech. PS2. To idziemy. Oczywiście mówię, że nie jestem aż tak dobry w ten World of Tanks, ale na pewno mi jakoś pójdzie. Ale na pewno dobrze mi na tym wyjdzie. Dobra, rozpoczynamy grę. Będziemy jechać, nie wiem, pojedziemy lewą stroną. To mój trzeci dzień w World of Tanks. Proszę o pozytywne komentarze. Jeszcze raz przypominam, daj lajka, suba, share. Jak ci się nie podobał film, to nie dawaj lajka. Nie dawaj łapki w dół. Dobra, trzeba obserwować ich. Stawimy się na pozycję. O, widzę pierwszego, dobra. Trzeba go likwidować. Dobra. Tu go nie. Kurczę, zauważył mnie. Dobra, zacznę mu wieżę strzelać. Lepiej. No, what the fuck. Kurczę. No. Nie. Co za ludzie. Dobra. Podjadę tam do niego. Pewnie mnie zaatakuje. Może się na gąsienicę. O, tam jest też. Chodź tu. Dobra, zniszczyłem go. Jedziemy dalej. Dobra, ten pewnie nie dobity. Dobra, dobra. Jedziemy dalej. Pojedziemy chyba sobie na środek. A nie, tam jest ten sam, co ja mam. Trzeba go zlikwidować.
Dobra, ogólnie mówię, że to jest super gra. To jest mój... No, przypominam, że trzeci dzień ten. Na komputerze bardzo długo grałem. Fajnie się gra. Nie obczaiłem trochę tej gry, ale dobra. O, trzeba trochę do przodu pojechać. O. I strzelamy.
Do licha. Nie przebiliśmy pancerza.
Dobra, przeładowanego. Chodź tu, a nie.
To musiał.
Tak!
Czołg wroga wyeliminowany.
Dostał! Dead. Ten. Drugi też. Trzeba podbijać bazę. Dobra. Trzeba uważać, żeby nikt nie wyjechał z jakiejś strony. O, tam jest. Tam jest, kryje się. O nie. Nie się nie wyjechał. Za murem. Dobra, wygraliśmy. Pierwsza bitwa już wygraliśmy. Dobra. Kupię premium. O, 1000. No ile dni kupić premium? Filmiki od razu mówię, albo będą co 3 dni, albo co 2 dni, albo co jeden dzień będą stawiane.